Dzień dobry, Marcin Wasyliszyn, AGROAS z Grodków. E, dzisiaj jest dwudziestego trzeciego marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Znajdujemy się pod Częstochową w miejscowości Kłobuck. Za mną, jak widać, ale i przede mną uprawa rzepaku ozimego, odmiana Artemis. Odmiana chętnie siana przez rolników, dobrze znana, nie trzeba jej reklamować, ponieważ bardzo chętnie do niej wracają. Można tu tylko przypomnieć, że odporność na wirus żółtaczki rzepy, na osypywanie się łuszczyn, na suchą zgniliznę kapustnych. <clears throat> Ale chciałbym tutaj, em, zaznaczyć inną rzecz, a mianowicie znajdujemy się około dwieście kilometrów od Grodkowa, czyli od naszej siedziby. No i trzeba powiedzieć, że okres wegetacyjny zaczyna się tutaj około tygodnia, półtorej tygodnia później. Jest tutaj nieco zimniej, ten klimat jest taki bardziej, bardziej ostry, więcej przymrozków i rzeczywiście niektóre zabiegi, które rolnicy robią, em, na zachodniej Opolszczyźnie, na Dolnym Śląsku czy na południu Opolszczyzny, tutaj są robione tydzień, dwa tygodnie później. Jak widzimy, ten rzepak, e, zaczyna się zielenić, ponieważ poszła tu pierwsza dawka azotu. Jesteśmy przed drugą, która będzie podana prawdopodobnie z końcem tego tygodnia bądź początkiem przyszłego, przepraszam, przyszłego tygodnia. E, właściciel zastanawia się jeszcze, czy będzie to saletra, czy będzie to R S M. No, mamy tutaj dosyć sucho, ponieważ nie było tu opadów od kilku tygodni, mm, więc myślę, że będzie to R S M. Na szczęście, e, m, dzięki tym przymrozkom, które są tutaj na razie, na razie codziennie, e, rośliny i glebę pokrywa szron, więc troszkę tej wilgoci zawsze, zawsze rano jest, więc proszę spojrzeć, jeżeli kopnąć w ziemię, jest tam jeszcze dosyć, dosyć sporo wilgoci, natomiast no, trzeba się tu powoli obawiać, że jeżeli nie będzie opadów, to może być problem. Miejmy nadzieję, że niebawem spadnie deszcz. Rzepak, e, posiany na czwartej B, piątej klasie gleby, e, czyli stanowisko dość ubogie jak na rzepak. Dlatego chciałem tutaj zaznaczyć, że ta odmiana radzi sobie świetnie na takich stanowiskach. Ona nie jest pierwszy raz tutaj siana i rzeczywiście rolnik jest co roku zadowolony z plonu. E, więc tak jak powiedziałem, trudne warunki. Słabe stanowisko glebowe, zimno. Proszę zobaczyć, rzepak, z-, rzepak radzi sobie znakomicie. Zaczyna się zielenić. Oczywiście rośliny są nieco mniejsze niż te, które są w tej chwili na zachodzie Opolszczyzny, ponieważ tam, tam rzeczywiście jest cieplej i ten okres wegetacyjny zaczyna się szybciej. Niemniej tutaj myślę, że za tydzień czasu nie będzie już różnicy. E, wyrwałem tutaj jedną roślinę. Można sobie zobaczyć, w jakiej formie rusza, rusza wiosen, przepraszam, wiosenną wegetację. Ładny korzeń, ładny korzeń palowy, długi. W środku rozety oczywiście mamy już początek kwiatostanu. Młode liście. Czekamy na deszcz.